Na moim kanale jestem Gromucha.
I dzisiaj gram w takie coś, kto trafi do tamtej beczki, tą piłką.
Twarz kilka.
Na przykład jak, jeżeli ja trafię, to ja dla ciebie wymyślam challenge.
Ojejku, twarz się pokazał.
Ja wymyślam challenge dla ciebie.
E, I dzisiaj będzie specjalny, specjalny coś nowego będzie. Gość, tak zwany gość. Na naszym fajnym odcinku. E, ma na imię, nie powiem wam. Dopiero się dowiecie na końcu.
A zaczynamy.
Mamy po ile żyć. Czekaj, idę z tej strony.
Nie, bo rzucamy.
No wiem, ale ja idę tutaj. Nagrywać, żeby to było jak widać. Dobra, teraz ja. Patrz na to.
Dawaj.
Wiesz, ja tyle mam.
Dawaj.
Ty tyle mam.
Ej, spójrz.
Dobra, ale tak nie trenowałam.
Wolno się.
No, dawaj. A daj, mam. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Ile mamy żyć?
Mówiłem, że nie mamy tu.
A. Aj!
Rzucamy.
Kurde. No i niestety. Fajna przybitka. Subujcie kanał.
Dawaj.
I wpadajcie do K X. Tam może też być taki odcinek.
Rzucamy.
A. Niestety. I nie ma.
A challenge są bardzo.
A tak to przegato.
Można powiedzieć, to
Nie kiwamy się na tym odcinku. Bo ci mordę pokażę.
widzicie jeszcze raz.
Tak, udyszamy się. Zrób więcej kapek ode mnie na odcinku.
Dawaj.
Niestety nie ma. Bo mi jest ciężko jedną ręką. Zobaczycie specjalne osiemdziesiąt e, subskrypcji. Fajny. Nie trafił. Lecimy teraz ja. Nie wiem jak to nie popsuj się. Widzieliście to? Umiecie tak?
Dawaj.
Jak umiecie, to dawajcie łapkę w górę.
I dawaj.
Będę kaszel. Uff, Proszę chwilę. A jeszcze nie będę kaszleć. Muszę dowód.
Dawaj.
Ło.
Blisko. Statyw by się przydał, by sobie położyła i by sobie grała. Mogę nogą? No więc widzowie. Jak blisko. Jest, trafiłam! Trafiłam cię. Weź. Tak, dobra, pokażę gościa.
Dawaj.
No już koniec. No, a ja dla ciebie.
Nie.
A no bo no to musisz. Mogę, żeby napisać w komentarzu w następnym odcinku.
Co?
Mogę, żeby napisać, żeby napisała w komentarzu w następnym odcinku. Yy, no to zrób pięć kapek. Toś tak pięknie sobie. Masz tylko trzy próby, bo inaczej nie, to robisz kolejny challenge.
Nie.
Jeden.
No się śmiej znowu.
Jedynki zrobione, dwójki dawaj. Jeden, dwa, dwójki zrobione. Trójki.
Cztery, dwa.
Jeden, dwa.
I koniec.
Nie.
Chociaż zaczyna próbami.
Czyli nie udało ci się.
Udało mi się, zrobiłem najpierw jeden, potem dwa.
Nie? A i chodzi, nie umiesz, kurde.
Cały.
Dobra cię. Dobra, widzowie. Idziemy pokazać mojego specjalnego gościa.
No jeszcze ja.
Co?
No jeszcze dalej.
Jak ja trafiłam?
No, ej, to
No to zaraz, nic.
chyba smak.
I oto jest on. Emil się nazywa. I to jest taki właśnie piękny kotek. On ogółem jest taka właśnie historia. Ma już dwa lata. Jeszcze jeden. I to jest brzoskwinia. Brzoskwinia też jest fajna. Weź, ty nie popisuj się.
Diabeł drzewu.
Mhm. I bez się uciekł. I teraz miniaturki nie mam bez ciebie, no.
To jest.
O, a tu jest jeszcze młota.
Miniaturka.
Tu jest jeszcze piękniejsza. Ale tam jest... Właśnie on był specjalnym gościem. Emil! No. To był specjalny gość. Chciał programu dać łapkę w górę. Subskrypcję. A chcecie więcej odcinków z Lekkim X, to dajcie łapki w górę. A teraz idziemy sobie rzucić za suba. Patrz jak przybiegną. Dwie. Tam pies. No, odejdźcie. Tu jeszcze sobie gram chwilę, dopóki go nie ma, bo mnie trochę wkurzane. Patrz wideo na to. Jeden. Jeden odbicie jeszcze czas. Jeżeli chcecie odcinek na pięćset dwanaście, to dajcie łapę w górę. Bo specjal na pewno nie będzie. Wow.
No i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Dajcie suba jeszcze raz i łapkę w górę. Do zobaczenia. Wow. Leksiu, Leksiu. Jeszcze e, przypomnę, że filmy codziennie o osiemnastej dziesięć mogą się pojawić wcześniej, bo lub później. Bo tak sobie tyle trochę, ale więc to jest jak coś trzynasty daily, widzowie. Muszę nagrać dzisiaj dwa filmy. A jeszcze widzowie e, ten e, w poniedziałek, wtorek i środę mówię na tym właśnie filmie, gdzie wrzucałem do wiadra szyszki. Mówię w tym filmie, że trzy dni, poniedziałek, wtorek i środa będę mieć na nagrywanie, ale do środy muszę nagrać jakieś oczywiście filmy. Bo w sobotę bodajże idziemy na... E, w sobotę bodajże idziemy, widzowie, na do południe. Więc e, chyba tyle. I będzie dzisiaj znowu z krokami, bo Piotrek ma dwa punkty, ja jeden. Lokix nasi zero. No i to by było na tyle. Dajcie łapę w górę. No i tak mówiłam, suba. No ja się pokażę. Dobra, widzimy się. Elo. O, o Jezu. Elo. Jeszcze ostatni rzut. O. Jeden, dwa, trzy.